Drodzy mieszkańcy gminy Borowa, z okazji Świąt Bożego Narodzenia składam Państwu serdeczne życzenia zdrowia, spokoju i rodzinnego ciepła. Miniony rok był dla naszej gminy czasem intensywnej pracy i realizacji wielu ważnych inwestycji. Oddaliśmy do użytku nowy budynek Gminnej Biblioteki Publicznej, miejsce spotkań, kultury i rozwoju. Zrealizowaliśmy także budowę windy w budynku Urzędu Gminy, aby był on dostępny dla wszystkich. Ośrodek Zdrowia w Borowej zdobył pierwsze miejsce w powiecie mieleckim w plebiscycie Hipokrates. Od grudnia w ośrodku przyjmuje także lekarz pediatra. A oddana do użytku w tym roku nowa siedziba podstacji pogotowia zwiększa bezpieczeństwo zdrowotne mieszkańców. Rozpoczęliśmy budowę nowoczesnej hali sportowej, miejsca dla aktywności i wspólnego spędzania czasu dla całej społeczności. Zakończyliśmy remont stacji uzdatniania wody, a także kontynuowaliśmy budowę oraz remonty chodników i wymianę oświetlenia, dbając o codzienny komfort i bezpieczeństwo mieszkańców. Dziękuję za zaufanie i współpracę. Niech nadchodzący rok przyniesie Państwu pomyślność, spokój i spełnienie planów. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku życzy wójt gminy Borowa Stanisław Mieszkowski.